Cześć kochani! Jako że zbliżają się święta, ja robię mnóstwo porządków, pomyślałam, że pokażę Wam moją ulubioną chemię domową. Wszystko pochodzi od marek nie testujących na zwierzętach, jest przeze mnie sprawdzone, także jeżeli ciekawi Was taka tematyka, to zapraszam do oglądania. Zacznę od płynów i tutaj jest mój ulubieniec antybakteryjny, jest to Astonish. Prawie nie ma zapachu. Kupiłam go w lokalnym sklepie za 10 zł, jeszcze jest cena aktualnie, nie ma tego produktu już, więc kupiłam jakiś inny. I przede wszystkim zapach mnie nie drażni, bo prawie go nie ma, nie przeszkadza też moim zwierzętom. Bardzo delikatnie się pieni, ale wszystko idzie nim doczyścić, plamy, jakieś zabrudzenia. No i przede wszystkim jest antybakteryjny, także super. Marka Astonish jest cruelty-free i ich produkty są wegańskie. Także bardzo Wam polecam to. Kolejnym moim ulubieńcem jest Astonish przeciw pleśni. O zapachu niby jabłka, ale on strasznie daje chlorem, natomiast świetnie usuwa pleśń, wszelkie plamy, odświeża i jeżeli gdzieś jest pleśń, to wystarczy raz psiknąć, zostawić to na przykład pół godziny, chociaż ja to zostawiam na dłużej i zmyć. I potem już pleśń nie nawraca. Świetny produkt, bardzo polecam. Kolejną petardą do sprzątania jest ten Kitchen Cleaner. To jest też Astonish o zapachu cytryny i on bardzo, bardzo mocno pachnie cytryną. Ja już mam go drugie opakowanie. Od tego zapachu cytryny aż kicham, ale on niesamowicie, kurczę, myłam nim ściany. Niesamowicie wszystko domywa. W sensie testowałam go na pomieszczeniu, które nie było remontowane 2 dekady. Zmyło pięknie ściany. Wszelki kurz, tłuszcz zmywa, rozpuszcza bardzo dobrze i bardzo mocno się pieni. A przede wszystkim ten zapach cytryny odświeża też, więc od razu inaczej po prostu pachnie w pomieszczeniu. Kolejną rzeczą też z Astonisha jest pasta. To jest pasta miętowa w puszce, znaczy miętowa, o zapachu mięty, taka zielona. Ona jest dosyć droga, bo kosztuje 30 zł za pół kilograma w tej puszce. Wystarczy ona całkiem długo, aczkolwiek trzeba się nauczyć obsługiwać nią, z tego względu, że ja nie dałam jej czasu na działanie, na rozpuszczenie brudu i po prostu zużyłam tyle, ile zużyłam na dość małą powierzchnię. Właściwie to na kilka małych powierzchni, bo szorowałam kuchnię nią. Natomiast jeżeli chodzi o samo działanie, to ona całkiem dobrze czyści, ale też pięknie pachnie miętą i to jest jeden z niewielu produktów do sprzątania, który pachnie miętą.
Jaki kojarzę przynajmniej. Tutaj mam jeszcze sodę czyszczącą, przepraszam, kalcynowaną, uniwersalną Domol. Ona kosztuje za pół kilograma 10 zł w Rossmannie. Świetna. Przede wszystkim używam jej do prania ściereczek, ręczników, czy na przykład bielizny po okresie, jak mi się zapaskudzi. To właśnie bardzo dobrze wszystko odplamia, odplamia ubrania, pościel, wszystko. I kołdry też prałam właśnie w tej sodzie latem i świetnie usuwa zapach. Jakikolwiek zapach. Czy na przykład zapach proszku, czy zapach jak prześmierdnie coś, na przykład nie wyschnie dobrze, a jest prześmierdnięte jakimś płynem czy czymś, to też pięknie ten zapach usuwa. Także to jest mój top hicior. Tutaj z Astonisha mam jeszcze Window and Glass. To jest płyn do mycia szyb i on pachnie octem, bardzo mocno pachnie octem, ale też świetnie wszystko domywa, pieni się, więc trzeba go jeszcze spłukać wodą. Najlepiej, przynajmniej ja tak robię. I jeżeli chodzi o działanie, to szyby są przepięknie błyszczące. Tutaj jest napisane, że nie trzeba spłukiwać, ale ja po prostu wolę, bo jak pomyślę, że czyszczę coś pianą i wiecie, coś zostało. Tutaj mam coś, czego użyłam raz, może dwa. To jest Domol przeciw kamieniowi, aczkolwiek ja jakiegoś specjalnego problemu z kamieniem nie mam. Na rdzego jeszcze nie próbowałam, muszę spróbować w sumie. On też mocno pachnie czymś w rodzaju chloru, więc może też go spróbuję na pleśń czy coś, jeżeli będzie tak, coś takiego. Mocno pachnie, ale na pewno lepiej niż czerwony płyn Domol na tłuszcz, który mi się gdzieś w domu zawieruszył, więc go Wam teraz nie pokażę. Natomiast on świetnie zmywa wszelki tłuszcz, wszelkie zabrudzenia. Wada: śmierdzi. Przeszkadza mi zapach takiego jakiegoś chemicznego grejpfruta, od którego boli mnie głowa. A na przykład ten zapach bardzo mi się podoba, a mojej mamie przeszkadza, a tamten płyn jej nie przeszkadza. Także gusta i guściki. Tutaj mam jeszcze jedną rzecz z Astonisha i to jest płyn antybakteryjny o zapachu sosny. I niestety, ale tego Wam nie polecę. Nie ze względu na to, że źle działa, bo super, że jest antybakteryjny, ale ja patrzę z mojej perspektywy i zapach sosny jest bardzo mocny, wdziera się w gardło. Dosłownie jakbyście wdychali olejek goździkowy. To drapie w nos, drapie w gardło, bardzo, bardzo mocne. Do czyszczenia się nadaje, ale zużyję i no nie wiem, czy wrócę do niego, bo jednak ja muszę używać maski, żeby móc to stosować, bo to mi się tak wdziera po prostu w gardło, że masakra.
Jeżeli chodzi o pranie ręczne ściereczek, to ja oprócz sody bardzo lubię mydełka i tutaj jest akurat mydło Baby Dream, którego jeszcze nie testowałam. Mam jeszcze jedno z Isany, zaraz wyjmę i pokażę. Tutaj znalazłam właśnie to mydełko. Ono się samo rozpuszcza, to jest Alterra, zobaczcie, samo się dosłownie rozpuszcza. To jest olejek, widzicie? Coś jest w składzie po prostu, że się samo to mydełko rozpuszcza, ja go jeszcze nie testowałam. Z Alterry polecam o zapachu kwiatu pomarańczy, bo ładnie i delikatnie pachnie. Lawendowe też jest właśnie na bazie olejku i Isana Med świetnie po prostu dopiorą plamki, czy z krwi, czy z brudu, czy z czegokolwiek, czy się na przykład pierze bieliznę po okresie, czy coś tak jak ja, zanim cokolwiek wrzucę wspólnie, że tak powiem, do prania, to pierwsze plamy ze ścierek czy z czegokolwiek piorę zawsze ręcznie. A jak jesteśmy przy ściereczkach, to polecam z Yorka i z Lewiatanu, o taką klasyczną z mikrofibry. Świetnie wszystko czyści, można ją uprać i wielokrotny użytek. Kochani, w tym filmie to wszystko. Jeśli Wam się podobało, oczywiście zostawiajcie łapki w górę i komentarze. Piszcie śmiało, czy mieliście coś z tych produktów, czy je lubicie tak jak ja, czy macie jakichś innych faworytów. Jeśli chcecie więcej takich filmików, to zostawiajcie subskrypcję na kanale i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa!